W naszym codziennym zabieganiu dajesz nam, Panie, Twoje słowo. Proszę Cię, przyjdź do mnie, do mego serca z Twoim światłem i z Twoją mądrością, aby ten mój brat i ta moja siostra, którzy zechcą posłuchać tego słowa, mogli otrzymać to słowo i ten przekaz, które dotknie ich serca, którym Ty, Panie, chcesz, aby ich serce zostało dotknięte. Dzisiaj Kościół proponuje nam wsłuchanie się we fragment Ewangelii pochodzący z przekazu Janowego. Jan nie jest łatwym ewangelistą. On nie opowiada różnych historii, które budują w jakiś sposób całość życia Pana Jezusa. Jego przekaz jest zawsze przekazem wielkich myśli, wielkich idei, prawdy, która dotyka serca człowieka tak głęboko, że ma go zmienić, ma to serce poprowadzić do, do spotkania z tajemnicą Boga, który w swoim Synu, Jezusie Chrystusie, zechciał się objawić, zechciał objawić swoje imię. Ten fragment Ewangelii pochodzi z rozdziału trzeciego Ewangelii Świętego Jana. Dla jego zrozumienia ważny jest kontekst, w którym musimy wejść i zrozumieć moc przekazu tego słowa. Jesteśmy w miejscu, gdzie jest dużo wody, bogactwo wody. Jest to istotne, bo ten fragment Ewangelii mówi o życiodajnej wodzie. O tej wodzie, która daje nam życie, a która jest znakiem Chrztu Świętego, tej rzeczywistości, która włącza nas w życie samego Boga. Jesteśmy w miejscu, gdzie chrztu udziela święty Jan ze swoimi uczniami, ale jest sam Pan Jezus ze swoimi uczniami. I także uczniowie Jezusa udzielają chrztu. A sam Chrystus staje się kimś, za kim idą tłumy. Uczniowie Jana są zaniepokojeni. Ich mistrz jest jak gdyby odstawiony na boczny tor. Jest nowy mistrz, nowa gwiazda na firmamencie oczekiwań Izraela. Nowy prorok.
Uczniowie Jana chcą, żeby interweniował. To on jest tym, za którym oni poszli. Ewangelista mówi, że rodzi się kontrowersja między uczniami a Żydami. Dotyczy najprawdopodobniej znaczenia chrztu. Chrzest, który udziela Jan, i chrzest, którego udziela sam Pan Jezus. Jesteśmy w momencie, w którym ewangelista Jan wprowadził nas przez spotkanie Pana Jezusa z Nikodemem. To jest bardzo ważny moment Ewangelii Świętego Jana. To jest moment, w którym w tym dialogu z nocnym uczniem, którym jest Nikodem, Pan Jezus mówi o swojej misji, o swojej tożsamości, o tym, kim jest i po co przyszedł. Nikodem przychodzi w nocy. Nie tylko ze względu na to, że był postacią znaną w Jerozolimie i mógł liczyć się z krytyką i z kontrowersjami, jakie mogła wzbudzić jego znajomość, zażyłość, spotkanie z Jezusem. On przychodzi w nocy, bo jest symbolem człowieka, który no właśnie z głębi swego serca, w nocy niezrozumienia, ale w nocy także tęsknoty i pragnienia spotkania z Bogiem, widzi w Chrystusie tego, który przynosi mu światło, zrozumienie tajemnicy. Nikodem przychodzi, aby poznać prawdę. I Pan Jezus w tym dialogu z Nikodemem y, mówi o tym, kim jest. Mówi o tym, że przyszedł, ponieważ Ojciec tak bardzo umiłował świat, że posłał swego Syna jednorodzonego. I posłał go po to, aby świat y, zrozumiał, że Bóg nie chce potępienia świata, ale chce zbawienia człowieka. I żeby zrozumieć tę tajemnicę i stać się częścią tej dynamiki Bożego zbawienia objawionego i zrealizowanego w Jezusie Chrystusie, człowiek musi narodzić się na nowo, aby zrozumieć tę prawdę. Narodzić na nowo. Tym momentem narodzenia jest Chrzest Święty. Narodzić się na nowo to aluzja do chrztu. Jakiego? Janowego? Czy tego Jezusowego? A może jeszcze innego, którego to, co robią uczniowie Jezusa, jest tylko zapowiedzią. A więc jesteśmy we fragmencie, w którym, no właśnie, mamy za sobą dialog Jezusa z Nikodemem, kontrowersje uczniów Jana i Żydów, którzy obserwują dwa spotkania z Janem i z Jezusem. I mamy pytanie, które uczniowie Jana kierują do mistrza. Zareaguj, zrób coś. Tracisz na popularności.
Jezus jest wschodzącą gwiazdą. I te słowa, które dzisiaj wysłuch-, których dzisiaj wysłuchamy i które stanowią dla nas punkt odniesienia, są wypowiedziane przez świętego Jana. I co jest ciekawe, te słowa, które wypowiada święty Jan, są słowami, które stanowią niejako e, zwierciadlane odbicie, albo inaczej echo słów, które wypowiedział sam Pan Jezus w swojej rozmowie z Nikodemem. Jan, on jest tym, który określił siebie jako głos wołającego na pustyni. On jest ten, który określił siebie jako e, przyjaciel oblubieńca, e, jako ten, który zapowiada przyjście spełnienia. Jan w tym fragmencie Ewangelii jest kwintesencją oczekiwania Izraela. Proroctwem, Pan Jezus powiedział, największych z proroków. Jest proroctwem, które oto teraz realizuje się. To słowo, które wypowiada Jan, jest wybrzmiewającą radością. Nie ma w nim zazdrości, jest radość oblubieńca, bo oto przychodzi Jezus. Jest spełnienie. Bo oto przychodzi ten, który przynosi ze sobą objawienie Boga, który tak bardzo umiłował świat, który umiłował Syna i sprawił, że ten, kto wierzy w Syna, może mieć życie wieczne. Uwierzyć w Jezusa to klucz do zrozumienia historii zbawienia. Jan jest oczekiwaniem i jego chrzest jest znakiem, przygotowaniem, oczekiwaniem, symbolem. Ale to Jezus jest tym, który przynosi spełnienie tego oczekiwania, tej treści i powoduje skutek, którego znakiem jest chrzest Janowy. To Jezus jest tym, który przynosi objawienie Boga, które odurza człowieka, dokonuje prawdziwą, prawdziwej rewolucji. Ten Bóg, który w Starym Testamencie tak często pojawiał się jako Bóg karzący, zagniewany, eliminujący wrogów i nieprzyjaciół. Ten Bóg tak bardzo umiłował świat, że posłał swojego Syna, aby ten został wywyższony i w tym wywyższeniu stał się tym, który przyciąga mocą miłości, którą objawił na krzyżu.
I to jest moc spełnienia proroctw, moc spełnienia znaków, zapowiedzi. Wszystko to, co było dotychczas, i pisma, i prorocy, i świątynia, i rytuały, i ofiary, odnajdują swoje spełnienie w przyjściu Jezusa Chrystusa, Syna Bożego. Ci, którzy Go przyjmują, ci, którzy w Niego wierzą, ci, którzy przyjmują Jezusa jako objawienie Boga, dokonują skoku jakościowego w ich życiu. Ewangelista Jan w prologu napisał, że ci, którzy przyjęli Jezusa, stali się dziećmi Bożymi, stali się uczestnikami życia samego Boga. Ten chrzest, którego udziela Jan, jest zapowiedzią chrztu, którego mocą, którego, którego udzieli swą mocą, mocą Ducha Świętego Jezus i który uczyni tych, którzy w Niego wierzą, dziećmi Bożymi, uczestnikami życia samego Boga. Odkryją prawdziwą wartość wiary. Odkryją prawdziwą wartość też sakramentów. Bo w tej perspektywie my możemy zrozumieć sens także sakramentów, które dzisiaj mamy w Kościele. One nie są y, tylko znakami materialnymi. Jeżeli będziemy odczytywać je tylko przez pryzmat materii, doświadczenia ludzkiego, bardzo często pozostają niezrozumiałymi znakami, może czasami wprost magicznymi znakami, rytuałami, które nic nie mówią. Ale jeżeli przejdziemy, podejdziemy do nich i spojrzymy przez pryzmat naszego spotkania z Jezusem, który stał się człowiekiem, który zechciał używać znaków ludzkich dla zakomunikowania swojej miłości i miłości Boga, zrozumiemy także sens sakramentów, których zapowiedzią jest chrzest Janowy, którego zapowiedzią jest sama figura Jana jako oczekiwania, które teraz spotyka się ze swoim spełnieniem, wypełnieniem. Drogi słuchaczu, droga słuchaczko, te słowa, które dzisiaj święty Jan Ewangelista kieruje do nas, są słowami, które mają nas na nowo zdumieć, mają nas zaskoczyć, mają pomóc nam odpowiedzieć na nasze, na nasze najgłębsze oczekiwania i pragnienia. Mają pomóc nam zrozumieć istotę chrześcijaństwa.
Chrześcijaństwo nie jest przyjęciem wiary w jakąś doktrynę, w jakąś teorię. Jest przyjęciem prawdy, którą objawił Jezus Chrystus, że Bóg tak bardzo umiłował człowieka. Który dzisiaj usłyszymy, że Bóg miłuje Syna i wszyscy, którzy przyjmują Syna, mają życie wieczne. Pozwólmy, pozwól Ty i ja. Pozwólmy, aby Chrystus rzeczywiście w moim sercu dotknął mojego serca, Twojego serca, dotknął go prawdą o miłości Boga. Przyjmijmy prawdę o tym, że Bóg ukochał Syna, a w Synu ukochał każdego z nas. I kiedy my przyjmujemy Pana Jezusa, jesteśmy częścią tej dynamiki miłości między Ojcem i Synem. Jesteśmy uczestnikami życia samego Boga, który czyni nas dziedzicami życia wiecznego. I to jest największa e, nadzieja, którą przynosi ze sobą Jezus. To jest nadzieja, która jest wpisana w posłannictwo Jana, Chrzciciela, tego, który utożsamia oczekiwanie Izraela i jego spełnienie przez spotkanie z oblubieńcem, którego on jest przyjacielem. Niech to słowo dzisiaj zaowocuje pewnością miłości Boga. Niech zaowocuje pragnieniem życia, pełnią życia chrześcijańskiego, którą jest radość bycia dzieckiem Bożym, którą jest radość uczestniczenia w życiu Bożym, którą jest pewność nadziei, która nas nie zawiedzie, bo Bóg tak bardzo umiłował człowieka w swoim Synu i miłując go tak bardzo, tym, którzy go przyjmują, dał moc stania się dziećmi Bożymi. Nazywam się Sławomir Oder, jestem biskupem diecezji gliwickiej. Moją pasją jest, jest Chrystus. Moją radością jest móc posługiwać tej mojej oblubienicy, która jest utożsamieniem, utożsamieniem samego Jezusa, diecezji gliwickiej. Moim pragnieniem jest budowanie wspólnoty uczniów Chrystusa, zakochanych w Panu, kroczących drogą przyjaźni i życzliwości wzajemnej ku spełnieniu nadziei, którą jest oglądanie Boga w niebie.
Zapraszam Cię do wysłuchania słowa z Ewangelii według świętego Jana z rozdziału trzeciego, wersety od trzydziestu jeden do trzydziestu sześciu. Kto przychodzi z wysoka, panuje nad wszystkim, a kto z ziemi pochodzi, należy do ziemi, po ziemsku przemawia. Kto z nieba przychodzi, ten jest ponad wszystkim. Świadczy on o tym, co widział i słyszał, a świadectwa jego nikt nie przyjmuje. Kto przyjął jego świadectwo, wyraźnie potwierdził, że Bóg jest prawdomówny. Ten bowiem, kogo Bóg posłał, mówi słowa Boże, a bez miary udziela mu ducha. Ojciec miłuje Syna i wszystko oddał w Jego ręce. Kto wierzy w Syna, ma życie wieczne. Kto zaś nie wierzy Synowi, nie ujrzy życia, lecz gniew Boży nad nim wisi.